Sens zawarcia umowy z firmą Magellan na sprzedaż dzierżawę siedleckich Błoni w oczach skarbnika miasta pana Kazimierza Poryły.
Nie no, może być, że pojedynczo się odpowiada, bo to jest fakt. Zbiorowej odpowiedzialności nie ma w Polsce.
Za każdą odważną decyzję ja odpowiadam.
Ja mogę i na szubienicy zawisnąć. W każdym bądź razie problem jest taki, że trzeba tu wyraźnie sprostować kilka sformułowań. Pierwsze, nie pożyczyliśmy w parabanku. I zdecydowanie z tym słownictwem będę walczył. Dlaczego? Dlatego, że to jest sprzedaż i transakcja wykonana w drodze przetargu, a nie żadna pożyczka. To jest po pierwsze. I proszę to zapamiętać. To jest akt notarialny, to jest sprzedaż gruntów, odkup następnie i nie jest to żadna pożyczka. Więc nie ma parabanku. Jest instytucja leasingowa, finansowa, która się zajmuje i leasingiem i po prostu kupiła od nas grunty w celu ich wtórnego odkupu. Wtórny odkup. Padały tu różne kwoty. Potwierdzam, za 10 lat koszt tego będzie około 40 milionów łączny. Łączny z trzech umów. Jest to 53,3% za 10 lat. 4 miliony niecałe 100 rocznie. Przy 75 milionach wartości sprzedaży pierwotnej. I proszę nie sumować sprzedaży pierwotnej 75 milionów, nie używać 110, 115 milionów, bo to jest absurd. Pieniądze, które wchodziły jako kapitał, są u nas i stanowią dochód ze sprzedaży i w całej 100% kwocie winny być zwrócone jak normalny kredyt, tak samo jak je odkupujemy za taką samą cenę, czyli tyle samo oddamy, ile żeśmy po prostu dostali ze sprzedaży. Jeżeli ze sprzedaży pozyskaliśmy kwotę 75 milionów, to tyle samo oddamy w odkupie i to będzie spłata ostatniej raty, to jest przejęcie gruntów na własność miasta. Taka jest zasada tej umowy. I proszę tego nie skrzywiać, bo mówione to już jest któryś raz. Nie ma żadnych dopłat na końcu umowy i nie ma żadnych dodatkowych dopłat za jakiekolwiek inne rzeczy. 75 milionów kasy na dochody wpłynęło i tyle samo wyjedzie. I to jest chyba jasne, że to nie jest obciążające budżetu, prawda czy nie? Prawda? Chwileczkę, czy to jest jasne, że 75 milionów nie obciąża budżetu?
Jasne, tak? Kapitał nie obciąża budżetu, bo z jednej strony wszedł jako dochód i wychodzi jako wydatek inwestycyjny, czyli odkup gruntów. To jest raz. Druga sprawa, koszty odsetek. Powiedziałem na komisji budżetu, ale dzisiaj musiało to oczywiście wybrzmieć. 5,6 rocznie. Mamy marżę i WIBOR. WIBOR ile jest? Koło 2, tak? Czyli razem 7,5% rocznie. Czy to jest straszny procent? Czy ktoś dzisiaj jest w stanie samochód na 3 lata taniej wziąć jak za 7%? Leasing? Jest? No jak jest ktoś, to proszę bardzo, pokazać taką umowę. Bo ktoś tam na internecie widział 1,5, wielki pracuś. Leasingowej firmy poważnej. Za 1,5%. Chyba się nie wiem z kim pomylił. Ja nie znam takich. IRR przy trzyletnim leasingu wychodzi około 21% przy każdym jednym samochodzie. Jak ktoś nie wierzy, niech się popyta w firmach leasingowych, to się dowie prawdy. Ja osobiście mam swój kredyt 1033 w Volkswagen Banku z tamtego roku, indywidualny. To nie jest leasing, ale kredyt zwykły. Także nie jest tak wesoło. Oczywiście można by było dyskutować, czy jest możliwość taniej, czy nie taniej. Nie ma takiej możliwości, bo to był, jeszcze raz podkreślam, przetarg. Trwało to ponad 60 dni, publicznie było to ogłoszone. Wszystkie firmy. Interesowały się trzy banki. Pierwszy bank to był bank PKO BP, drugi bank to był bank PKO SA i trzeci bank to był Getin Bank i czwarta to była instytucja finansowania, żaden parabank, bo tu nie ma parabanki, to można sobie używać do kogo innego. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że Magellana reprezentują takie podmioty jak właśnie PKO BP, który jest udziałowcem tej firmy, także nie jest to żaden parabank, tylko jest to normalna instytucja finansowa, leasingowa, inna, która po prostu nie zajmuje się żadnymi pożyczkami, tylko po prostu gospodarką, nie udziela pożyczek takich o. To nie jest parabank. To jest instytucja finansowa, która się zajmuje restrukturyzacją zadłużenia w ZOZ-ach, w szpitalach wojewódzkich, innych instytucjach tego typu, głównie. Ostatnio bardzo w setkach współpracuje z samorządami w skali kraju. I to jest taka prawda i po prostu o tej transakcji. Oczywiście można wszystkie kolumny wylać na to. Jeszcze raz nie mamy sobie do zarzutu, dlatego że jeszcze raz powtarzam, prawie 3 miesiące wisiało to publicznie, do publicznej wiadomości, każdy mógł złożyć ofertę. Ktoś też napisał, że tylko jedna mogła złożyć. Absurd.
Nie zgadzam się z tym, że do przetargu mogli przystąpić wszyscy. Mam pytanie do pana skarbnika. Czy banki, które wymienił, mogą wchodzić w takie transakcje z samorządami, które przekroczyły 60% zadłużenia, jeżeli chodzi o wysokość swojego budżetu? Pan skarbnik podaje przykład, że tą transakcją interesował się bank PKO BP, ale jakoś nie złożył oferty, nie przystąpił do przetargu, a potem pan skarbnik argumentuje, że udziałowcami w firmie Magellan jest również bank PKO BP. Więc nie rozumiem, jako bank nie mógł złożyć oferty, a jako udziałowiec w firmie Magellan, o której pan skarbnik mówi, że nie zgadza się, aby nazywać taką firmę parabankiem, mógł wystąpić z taką ofertą. Czy korzystną dla nas, dla mieszkańców? Będę w dalszym ciągu wyjaśniał tą kwestię, jak otrzymam dokumenty mówiące bezpośrednio o tym, na jakich zasadach ta umowa została zawarta.